Była sobie taka książka i film, nie wiem, Władca Pierścieni, może słyszeliście. Napisał ją taki tam znany lub mniej znany gostek w Anglii, Tolkien. Ha, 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 hi, hi, hi. A film taki tam, no takie tam, 3 części, nic wielkiego, kilka Oscarów, Peter Jackson, brawo. No i w takim wielkim skrócie to w tej książce wykute zostało 9 takich pierścieni mocy, coś jak obrączka ślubna, i dali jeden pierścionek krasnoludkom, elfom, ludziom i jeszcze tam komuś. Ale ten czarnoksiężnik, który te pierścienie powykuwał, tak naprawdę zrobił wszystkich w ciula, ponieważ wykuł sobie jeszcze jeden pierścień, który miał władzę nad tymi wszystkimi innymi pierścioneczkami. I ja tak przez te kilka swoich lat pracy jako fotograf ślubny też sobie kułem takie presety, wykuwałem, a żeby w pewnym momencie zrozumieć, że tak naprawdę potrzebuję jednego, który ma władzę nad tymi wszystkimi. I czy to jest sesja rodzinna, czy sesja plenerowa, czy ślub, czy jestem w kościele, czy na przygotowaniach, czy mam ślub plenerowy, wszyściusieńko obrabiam jednym presetem. Dawno sobie nie robiłem kawy przelewowej, a nic tak fantastycznie nie biroluje filmy, jak robienie sobie kawy przelewowej, choć jest to już chyba tak oklepane, że normalnie strach, ale nic innego mądrzejszego nie wymyślę. Let's make some coffee and let's talk about One Ring. Nie, to są lekarstwa, Boże. O, tu mam kawę. Ja to se kawę muszę tak pół łyżeczki posłodzić. Nie wypiję inaczej. Znaczy wypiję, ale mi nie smakuje. A ja lubię, jak mi coś smakuje. Czemu ja sobie tak rzadko robię przelew, jak ja tak lubię? A wiem czemu, bo mi się nie chce. Jak masz ekspres, to się rozleniwiasz. I człowiek leniwy zapomina, że często się trzeba wysilić, żeby coś fajnego zrobić. W swojej karierze fotografa oczywiście, że przerabiałem tą obsesję kolorystyczną. Wyrywanie sobie włosów z głowy, bo ten kolor się nie zgadzał, bo mi się nie podobało, bo się mi podobało wczoraj, ale dzisiaj mi się już nie podoba. I to jest taka naturalna droga. Kolor skóry dla mnie zawsze był najważniejszy i zawsze najbardziej upierdzielałem się z nim, W kościele oczywiście, jak każdy z nas, gdy mamy żółtawo, zielonawo, czerwonawo, cholera jeszcze wie jak. Oczywiście są takie momenty, w których trzeba sobie powiedzieć, nie warto. W których trzeba powiedzieć, no jeżeli tak było w kościele, że było na przykład zielonawo, żółtawo, to oczywiście nie zrobię z ludzi Shreka, ale nie będę też udawał, że było piękne światło wpadające z okna. Tutaj może być jakieś takie zagrożenie AI-owe, że zaczną fotografowie ślubni, reporterscy kłamać. Podejrzewam, że już coś takiego może się dziać. Że Photoshop, Lightroom, coś jeszcze, jakieś inne programy dadzą takie możliwości, że my będziemy mogli tworzyć jakieś warunki, które w ogóle tam nie było. Mam wrażenie, że ktoś się na to skusi. Ja uważam, że jest to bez sensu i nie mam zamiaru nigdy kusić się na coś takiego. Jeżeli były ciemno w kościele jak dupa, nie było słonecznego dnia, były żarówki zapalone żółte, to ja nie będę próbował wyprowadzać z tego jakiegoś szalonie pięknego, idealnego koloru, tylko takiego, żeby był po prostu przystępny. Więc jakby to jest moja jakby taka wyjściowa sprawa, z którą się już pogodziłem, nie walczę z tym i jakby staram się, żeby to po prostu było takie fajne do oglądania. I jakbym tak popatrzył od 2013 do 2025, jak się ta moja obróbka zmieniała, to widać, że ja się z roku na rok zmagałem, gdzieś tam coś zmieniałem, raz odcień taki, raz taki. Jeden rok miałem jakichś szalonych kontrastów, że mi tam coś mocno pogrzało. Jak dzisiaj na to patrzę właśnie, to myślę sobie, co autor miał na myśli, nie? Ale jednocześnie jak patrzę na ten 2.13 i na 2.25, to i tak mi się wydaje, że jest jakaś taka zachowana spójność w miarę, że ten fundament jest takiego ładnego koloru prostego. Prawdę mówiąc, patrząc na to, jak zacząłem obrabiać, to wydaje mi się, że sukcesywnie w pewnym momencie może się zachłysnąłem rzeczywiście tymi kontrastami za mocnymi, tak, zgadzam się, ale finalnie staram się, żeby jak najmniej tej obróbki było, żeby ona jak najmniej teraz ingerowała w obraz, żeby on był jak najbardziej naturalny. Staram się więc też zrobić dobrze zdjęcie na wyjściu i mam nadzieję, że ta sztuka mi się udaje. I to, co trzeba powiedzieć od razu, to to, że nigdy, absolutnie nigdy nie osiągniemy perfekcji. Nie osiągniemy perfekcji, nawet jak nam się wydaje, że osiągnęliśmy perfekcję, ponieważ nasza perfekcja za dosłownie, no czasem może być za kilka godzin, a czasami za parę dni, a czasem za parę miesięcy. Już za chwilkę okaże się, że wcale to perfekcyjne nie jest. I to wszystko jest z jednego bardzo prostego powodu. Nam, jako ludziom, wszystko z czasem powszechnieje.
Zobaczcie na przykład na nowy aparat. Gdy go dostajemy, o jak jesteśmy zachwyceni, jak to wszystko szybko działa, jaki fantastyczny autofokus, jaki potężny przeskok. Natomiast po sezonie albo gdy wyjdzie nowy model, no już się okazuje, że ten autofokus może mógłby być lepszy, a może to ISO by się jeszcze dało podciągnąć, a jeszcze tam coś nas zaczyna w tym aparacie drażnić. O, a jak mamy nowy samochód? Kierownica jak chodzi, jak biegi się zmieniają. Jak dbamy o porządek w samochodzie, jak czyściutko, tiriririrara. A potem po kilkuset kilometrach mogłoby być wygodniej, a te biegi to się tak trochę zmienia, a ten automat tak biegi niefajnie zmienia, a brakuje mi podgrzewanych foteli, bo nam to wszystko spowszechniało, bo nam to wszystko spowszechniało i nam ludziom wiecznie jest mało. Szymono Coelho. Gorąco jak cholera w tym aucie, idę stąd. O, albo ten newsletter Szymona, jaki był fajny. O, zapisałam się, zapisałem, ale fajne wiadomości. Czytam sobie co poniedziałek przed 8 rano do porannej kawki, ale mega czat. A tak po 3, 4 wiadomościach to już tak, a nie otwieram, bo trochę nuda. A nie chce mi się i tak dalej, nie? Tak to działa. Spowszechniało. Spowszechniało, bo nam... Dobra, już bez tego wiersza. A dla tych, co się nie zapisali na newsletter, którzy jeszcze by chcieli ze 2-3 wiadomości odpisać, to zapraszam, fotograficzniezrzeczbiorąc.com. Co poniedziałek dalej wysyłam, żeby nie było. A kto czyta, to czyta. Ten nie błądzi, bym chciał powiedzieć, ale każdy ma prawo błądzić. Zobaczcie, jak dzielnie przechodzi przez tą przeszkodę. Albo wchodzi do niej. Ty chyba się tam ze skorupą, geniuszu, nie zmieścisz, nie?
A, masz rację, nie zmieszczę się ze skorupą w tę dziurę. Idę szukać innej działki.
Mnie ta świadomość, że nigdy nie będzie idealnie, bardzo w ogóle pomogła. W takim sprawniejszym obrabianiu tych materiałów, w niemordowaniu się z tym, tylko w takim konkretnych decyzjach. Obrobione, obrobione, wysyłamy to parze. I jeszcze jedna rzecz mi bardzo pomogła, czyli świadomość tego, że tak naprawdę pary nie dostrzegą tego, że ty przesunąłeś ten suwaczek temperatury 5 stopni w lewo albo w prawo. Ja teraz nie mówię o obrabianiu się na odwalsie, żeby ktoś tego nie zinterpretował tak, że a to hulaj dusza, jedziemy z koksem, oddam to w 30 minut, bo byle jak obrobię. Nie. Ale takie zmiany jakieś, które my nanosimy, tracimy na nich mnóstwo czasu, godzin, bo troszkę przesuwamy właśnie ten suwak w lewo lub w prawo, czekamy 3 dni, żeby odpocząć i wrócić do tego materiału, żeby znowu troszkę przesunąć w lewo czy w prawo, no to nie. To się nie sprawdzi. I takie uświadomienie sobie tego właśnie, że raz, nie będziesz nigdy idealny w tej obróbce i perfekcyjny, i dwa, świadomość tego, że pary tak naprawdę To prawdopodobnie tak, będą zachwycone właśnie, bo sęk w tym, że gdybym wysyłał to moim parom i one by mi dawały jakiś feedback, że to jest za żółte albo za brzydkie, za ciemne, za jakieś tam, no to bym się zastanowił. Ale jeżeli te pary moje i tak finalnie piszą mi, że się wzruszyły, że się popłakały przy tych zdjęciach, że to piękna pamiątka, polecają mnie, wystawiają mi opinię, no to chyba dobrze to obrabiam. I takie uświadomienie sobie to dobrze to obrabiasz, teraz ja ci mówię do ciebie, uwaga, dobrze to obrabiasz, daje nam taki <gasps> oddech. No bo weźcie siedzenie nad obróbką tyle godzin, ile nam to zajmuje, pomnożąc to przez jakieś 25, na przykład 30 ślubów, a nawet i więcej, no to przecież człowiek by z tego Lightrooma nie wychodził. I pewnie wielu z was z tego Lightrooma nie wychodzi. Ja wam trochę tego Lightrooma mogę pomóc ogarnąć. Jeżeli ktoś z was się z tym zmaga, jeżeli chcecie tego Lightrooma przyspieszyć, troszkę poprawić organizację plików, chcecie ogarnąć krzywe kolory, właśnie to, żeby dojść do tego, żeby mieć jeden preset do wszystkiego, no to ja zapraszam do kursu Lightroom fotografa ślubnego. On jest ciągle w sprzedaży. To jest taki mini kurs, bym powiedział, bo tam jest te kilkanaście lekcji skonsolidowanych właśnie dla tych, którzy robią sesje, którzy są fotografami ślubnymi, nie dla tych, którzy chcą poznać Lightrooma od A do Z, tylko właśnie, którzy potrzebują fajnie mieć ogarnięte to, co jest nam fotografom ślubnym, sesyjnym, rodzinnym potrzebne do tego, żeby to szybko, fajnie ogarniać. Zapraszam do kursu, w opisie macie link. Zainwestujcie w swoje kolory, w swoją organizację, w swój czas, bo znacząco go wam ten kurs zaoszczędzi. I jak już wspomniałem, ja używam faktycznie jednego presetu do wszystkiego. I oczywiście, że ja go koryguję, prawda? To nie jest tak, że klikam sobie magicznie preset i to mi wszystko załatwia, ale tak naprawdę nakładając ten preset, później moje ustawienia sprowadzają się do korekcji trzech rzeczy. Temperatury, tinty i w color mixerze w HSL-u. Czasem tam pogrzebię, w sensie troszeczkę poprawię luminację danej barwy albo odsaturyzuję lekko, jeżeli coś mi tam nie pasuje. Zazwyczaj dotyczy to żółci, zieleni i ewentualnie niebieskości. I czy tak może, o, czasami jeszcze purpura, tak, purpurowe, purple i trochę fioletowe rzeczy, tak. I to są jedyne rzeczy, w które tak naprawdę po nałożeniu mojego preseta zaingeruję. I u mnie to działa. Kurde, chciałem być w tym świetle, ale mi się nie uda. <laughs> Za niski jesteś. Tak 1,90 m jakbyś miał. I chciałem mieć taki ładny kadr. No dobra, to idę poszukać gdzie indziej. Uuu, zobaczcie, jakie hawajskie klimaty. <laughs> A to tylko sypialnia. I teraz sprawa wygląda dość prosto, bo z obrabianiem zdjęć, z tym, czyja obróbka jest fajna, czyja nie jest fajna, to jest dokładnie tak, jak Józef Piłsudski powiedział o racji, że racja jest jak dupa, każdy ma własną. I to proszę sobie zapamiętać, bo to jest super istotne, bo Wy macie prawo pełne powiedzieć, że moja obróbka wam się nie podoba, że to w ogóle nie jest wasz styl. Ja mam to samo prawo powiedzieć o waszej. Ale nie możemy w zasadzie powiedzieć, że ja nie mogę powiedzieć, że wasza obróbka jest do bani, czy czyjakolwiek. Chyba że, no dobra, no chyba, że mówimy o takich skrajnościach, że ktoś totalnie, tak jakby z racją, ktoś totalnie pieprzy głupoty, tak ewidentnie odstaje. Jeżeli na przykład ta obróbka tak naprawdę bardziej psuje te zdjęcia, niż je poprawia, no to jest źle. Ale mówimy o takich drobnostkach, tak? Jakby o takich detalach, na których my się czasem niepotrzebnie już skupiamy. I wtedy właśnie <laughs> trzeba sobie to wszystko darować, moim zdaniem. Powiedzieć, chłopie, daj spokój. I nie można powiedzieć tutaj, że czyjaś obróbka jest lepsza. Jeżeli ktoś lubi ciepłe kolory, jak ja na przykład, to tak. Mnie na przykład, słuchajcie, to co denerwuje, to jest taka era trochę HDR-u, że wszystko z cieni ma być wyciągnięte, idealne, ten taki zakres szalony, tonalny, że mamy po prostu tam nic czarnego w zasadzie w tych zdjęciach nie ma, bo musi być wszystko takie wyciągnięte. Ja tego nienawidzę, lubię mieć takie ciemniejsze, jak kontrast to kontrast, jak czerń to czerń. Ale ktoś może sobie lubić mieć to takie wszystko jaśniusieńkie, turururu. I nie mam prawa ja powiedzieć, że to jest coś gorszego i tak dalej. Mnie się to ma prawo po prostu nie podobać. Dlatego zamiast patrzeć w ciemno trochę, co kto jak obrabia i jakie są trendy i tak dalej, to zwróćcie uwagę na to, co wam się podoba. Jestem za tym, żeby szlifować swoje zdolności, swój styl, a nie, tak szukam światła, <laughs> żeby szlifować swój styl, a nie iść w to i zmieniać go co sezon drastycznie, ponieważ coś tam, ponieważ zobaczyliście, albo ktoś wam powiedział, że tak się nie obrabia, albo trendy są takie, srendy, trendy. Lepiej patrzeć na to, na naszą właśnie, na nasze predyspozycje, w jakim stylu nam się podoba to, co robimy i sobie to szlifować. Chcemy czasami zrobić 180 stopni zmiany w naszym stylu. I dlaczego powiem wam, że to jest bez sensu? Dlatego, że bardzo często zamiast tych 180 stopni możemy zrobić 360. Czyli tak naprawdę wrócić do tego. I ja to mówię z autopsji, dlatego że kiedyś też tak próbowałem uciec straszliwie od swojej obróbki i wydawało mi się, że o, jaką zrobiłem zmianę. I publikowałem gdzieś te swoje zdjęcia i finalnie mi ludzie pisali, od razu poznałem, że to ty. Więc od pewnych naleciałości tak naprawdę nie da się uciec. Ale czy to źle? Czy te naleciałości trzeba tak nazywać w ogóle, naleciałości? A może to jest właśnie ten pierwiastek waszego stylu? Może to jest właśnie ta część nas? Dlaczego od tego my chcemy uciekać? Dlaczego nie chcemy wierzyć w to, że te naleciałości, te takie przyzwyczajenia, zamiast je wyrzucać, można je tak naprawdę oszlifować po czasie. I te oszlifowane naleciałości, przyzwyczajenia mogą się stać diamentami.
Ja nie mam diamentów w domu, więc mogą się stać kwiatami, prawda? Jakby możemy się denerwować, że na przykład gdzieś w ogrodzie kwitną nam jakieś tam dzikie kwiaty. Możemy je wyplewić, możemy je zalewać jakimś kwasem, chorymi rzeczami, a może trzeba im dać po prostu wyrosnąć. No naprawdę jestem poetą w tych porównaniach, no musicie przyznać. Do zobaczenia, uwierzcie w swoje możliwości i zapisujcie się na newsletter. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam na podcast. I mam nadzieję, że podoba Wam się taka forma, czasami przełamana takimi niesamowicie mądrymi wideo. O, a jednak są jakieś naboje. <laughs> Do zobaczenia.